Witajcie! W dzi- dzisiaj będę wam pokazywać teren mojej szkoły w Niemczech. To jest tak, to jest szkoła w Niemczech. Najpierw pokażę wam las na szybko, bo już to raz nagrywałam, kurde mi nie wyszło, bo coś kurde musiałam wcisnąć. Ja przepraszam, jestem zdenerwowany. <laughs> Dobra. O Boże, miałam sobie flesza wyłączyć, jak jestem głupi. Ja pitole. Tak, mam flesza włączonego. Ja miałam go włączyć, jestem głupi. Dobra, może będzie lepiej widać. Oto, może będzie lepiej. Osa. <laughs> Ja uciekam, dobra. Tak się prezentuje mniej więcej ten taki mini las. To jest mini las. Dobra, ta, tam zaraz pójdziemy. Tak. Tu, tu właśnie się... No, normalnie. Patrzcie, tutaj jest coś... Oj, takiego. Tutaj się, się kryją, tego mają bazę, coś takiego w C, jak w C S G O grają. Coś takiego jak w C S G O. Czy coś to jest, że broń zbiorą, to jest bardziej Star Wars. Nie, to Star Wars. Plus C S G O. Star Wars i C S G O. Jakiś tam właśnie wyszedł. Nie wiem, czy mi coś nie wlepi. Okej, to tak, tutaj się prezentuje właśnie tak mój teren szkoły. O, to jest to wielkie podwórze, gdzie sobie jeżdżą, bawią się też. O, ktoś tu bluzkę zostawił, zobaczcie. Ktoś tu bluzkę zostawił. Tak. Ym, tutaj jeszcze jest, tutaj się dziewczyny bawią. Oj, tutaj też se grają, właśnie zapomniałam wspomnieć, chyba wspomniałam, nie pamiętam. Jak tutaj się bawią w jakieś jedzenie czegoś, nie rozumiem. Tak tutaj... No nie. Tu można się też kryć. A zaraz mnie zaraz zacznie, zacznie ktoś... Dobra. Zauważył mnie. O nie, ale on tam jest. Dobra, na szybkiego. Tak, tak się prezentuje. Teraz idziemy tam. Jest, on mnie zaraz zacznie denerwować. O nie, poszedł gdzie indziej. Dobra. Okej. Tak. <laughs> Wracam się tylko. Tak, tutaj się grają też, mało grają. Wiecie w co. Ja nie pamiętam, co się, co się gra. To jest taki stolik, ja tu bardziej sobie tak wchodzę, skaczę takiego parkura, aby tu tu. To, rower. Ja nie, mo- ja nie mogę tam wchodzić, więc wam nie, podka- nie pokażę od środka szkoły. No, tutaj może coś będzie. Nie, nie będzie. Nie, może coś będzie widać. A, to jest przez flesza nic nie będzie widać. Świetnie. Jak tutaj się bawią w policaj, czyli policję.
I dodam do tego, nie, dobra, cicho, cicho ja, cicho ja. Y, Tak, tutaj coś pisze, Anno Domini. Tutaj w ogóle nie wiem. O, halo. <laughs> Tak. E, muszę iść. E, no ja nagrywam, ja już będę musiał iść. To ja tu nie wchodzę, tylko nagrywam. Dobra, wiecie co, już będziemy musieli kończyć, bo coś mi pani... Ale dobra, nie udano. Yy, dobra. Po prostu pa, pa. O Boże, jak ten coś świeci, pa.